Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Rozpoczynamy kolejny odcinek. I teraz tak, plany były takie, czemu tu ludzie strajkują? Halo, halo, przecież macie dużo jeszcze tego. E, goście, no, ogarnęli w porę, że mają jeszcze te rozrywki, Bożu święty. Yy, mieliśmy yy, zacząć teraz prowadzić szturm na te trebucze.
Atakują naszego sojusznika.
Musimy je zniszczyć, prawda? Te trebucze wszystkie. Dobra, zbrojni. Yy. Zbrojni, ustawcie się tutaj. O, chodźcie do wioski.
Jak rozkażesz.
W kamieniołomie wkrótce wyczerpią się zasoby kamienia.
Tu będzie, tu będzie taki punkt wypadowy z tej wioski. Wóz z katapultą. A jak się robiło wozy z amunicją? Bo wiem, że też coś takiego było. Wóz z katapultą. Okej, chodźcie tu. Tak samo. A Hakim? A to jest chyba wózki amunicyjne, właśnie. A, to w magazynie się robiło. Dobra. Też tu chodźmy. Tymi wózkami. A co? Jak już atakować, to się zaopatrzmy tak, żeby już rozdupcyć ich tam wszystkich. Yy. Tu brakuje wełny, kurde. Niedobrze. W ogóle jeszcze można robić tarany i wieże oblężnicze, tak będziemy mury oblegać. Kurczę, to będzie już taki szturm na amen, nie? Już, już ten taki ostateczny szturm. Wózki jadą, no jadą. W ogóle co to, co, co to ciągnie? Jakieś byki ciągną te wózki, patrzcie. To, są, to nie są konie, to nie są krowy nawet, to są byki. Byczki Fernando to są. Okej. Okay. Eee. Zmontować, a potem przypisać batalion. Ja to wiem, oczywiście, tak, tak. Chodźcie tutaj.
Natychmiast.
Atakują naszego sojusznika.
Tak, mój panie.
Chodźcie tu się ustawcie. Wózeczki również.
Tutaj są chyba pierwsze trebucze, no nie? Tak, tak o ile dobrze pamiętam. Uuu, tu nawet są poniszczone te budynki. Tu już dziura w murze, panie. Niedobrze. Czy my mamy coś im jeszcze wysłać? No wysłaliśmy już, no ja nie wiem, o co chodzi.
Nasza obrona jest słaba. Wyślij proszę łuczników na nasz rynek, by nas wspomóc.
Wózek, wózek. A wózki z katapultą chodźcie tu. Uwaga.
Pilnować tego celu!
A wy tego.
Chronić to!
I teraz tak. Tu w górę.
Katapulta została zmontowana i jest gotowa do użycia.
Tu też.
Natychmiast!
Jesteś dobrze przygotowany do ataku na oblegających. Użyj swojej katapulty, by zniszczyć jeden z trebuszy.
A to nie tu jeszcze w ogóle.
Natychmiast!
Gdzie ty, Hakim, polazłeś? Chodźże tu.
Na twój rozkaz.
Chodźże tu, Hakim.
Tak, mój panie.
Musisz prowadzić to oblęże, ten szturm. <laughs> Szturm. Boże, prowadzimy oblężenie na, oblęż na oblegających. Bosko, po prostu, bosko. Oblegać oblegających, to ma sens. No, ta Sabat, kurde, ona się tu rozpan... Ona, Jezus, ona miała tyle żołnierzy, że to, to się, to się, nie wiem. To się w głowie nie mieści normalnie. To, co ona tam miała. O, tu są. Tu trzeba iść, dobra.
Tak, mój panie.
Chodźcie tu. Chodźcie tu, dobra.
Wedle życzenia.
W ogóle jak ja widzę te krówki tutaj, ile tych krówek.
Atakują naszego sojusznika.
Jać, ale bym te krówki sobie wziął do siebie. Ludzie. Ludzie, ale to jest z tego klasztoru, nie, to jest z tej wioski. No oni z tych krówek nic nie robią w ogóle. Jakie to jest marnotrawstwo. W ogóle krowy na pustyni, nie? Ludzie. Czy nie, no spoko. Przynajmniej mają co jeść. Jak to wolno jedzie. Aha, a ta w ogóle się zbagowała.
Tak, mój panie. Nie poddawać się!
No dobra, jedzie. <laughs> I przejeżdża tych zbrojnych, spoko.
O.
Udało ci się! Jeden z trebuszy został zniszczony. To trochę spowolni ataki szkarłatnej Sabat.
Następny.
Jeśli będziesz w stanie zniszczyć wszystkie pozostałe trebusze, oblężenie zakończy się.
Na twój rozkaz.
Do ataku! Na miasto! Niech nie zostanie kamień na kamieniu!
Tak.
W kamieniołomie wyczerpały się zasoby kamienia.
Natychmiast. Na twój rozkaz.
Mhm. Do ataku na miasto. Tylko na które? Na moje czy na jego?
Wedle życzenia. Tak, mój panie.
Bo ja już nie wiem.
Jak rozkażesz.
No łuczników tu mamy jakichś, to prawda. Ale też...
Tak. Wedle życzenia.
No nie wiem.
Jak rozkażesz.
Dobra, dobrze, że to jest po takiej drodze, więc yy, wiemy mniej więcej, gdzie są te kolejne trebucze.
Wedle życzenia.
Tu są. No to trzeba wrócić tutaj.
Tak, mój panie.
Jesteśmy w drodze.
Dobra, pomału. Ogarniemy to spokojnie. To, to, to. Czy ja ogarnę, żeby tylko te katapulty ogarnęły drogę, bo jak ja widzę, jak one jeżdżą, to... O Boże.
Jesteśmy w drodze.
No to już wiem, że trochę ta misja potrwa.
Rzecz jasna.
Ale cóż zrobimy, no.
Tak.
No, tylko się nie zbagujcie, proszę was.
Tak.
Chodźcie tu wszyscy.
Na twój rozkaz.
Idziemy atakować.
Kamieniarz nie może znaleźć kamienia.
Co ty gadasz? A tutaj, okej.
Atakują naszego sojusznika.
No, mało mamy tych. Cały czas. No róbmy sobie tą łaźnię jeszcze jedną w takim razie. Bo widzę, że, że trzeba. Okej. Hakim ma jakby co teraz y, umiejętność swoją. Ma, bo dawno nie używał.
Tak, mój panie.
Wedle życzenia. Nigdy się nie poddamy.
A wy w tą strzelajcie od razu.
Na front! Jak rozkażesz. Walczyć dalej!
<laughs> Jedzie po katapulcie, matko.
Moje ukochane trebusze zniszczą twoje nędzne chatki.
Nędzne chatki, aha.
Słyszeliśmy, że twoi osadnicy cierpią z powodu widmowej zarazy. Przyjdź proszę do naszego klasztoru. Damy ci lekarstwo, które wyleczy tę chorobę.
Okej.
Dają mi lekarstwo, tak?
Natychmiast. Wedle życzenia.
Jak rozkażesz. Natychmiast.
My tam pójdziemy sobie pewnie w takim razie. No, tylko jak tu podjadę teraz, to jak oni mi z miasta wylecą... Nie no, mam nadzieję, że nie wylecą.
Tak.
Chodźcie tu. A wy, moi drodzy, tu sobie podjedźcie, o. Będziemy pilnować. Teraz uwaga. Ja się boję, że ja to zlamię zaraz. Ja się boję, że mi tu wyleci cały garnizon z ich miasta i... I do widzenia. Dobra, zobaczymy. W ogóle patrzcie. Mamy takie miasto w sumie całkiem spore już, nie?
Atakują naszego sojusznika.
A mamy stu trzydziestu sześciu ludzi, gdzie można mieć dwieście, więc spokojnie można by jeszcze to miasto rozbudowywać. To jest spoko sprawa.
Na twój rozkaz.
Jak rozkażesz.
Nigdy się nie poddamy. Na front!
A ty tego.
Na front!
Okej.
Armia Sabat przełamała mury miasta i wdarła się do zewnętrznych budynków Juahar.
O, oni na mnie idą. Co to się dzieje?
Rzecz jasna.
Patrzcie. Oni na mnie idą tutaj.
Nigdy się nie poddamy. Nigdy się nie poddamy.
I w ogóle jakaś ta jest.
Budowla płonie.
Atakują mnie. No nie. Spokojnie. Spokojnie. Wystrzelimy ich. Dobra.
Wedle życzenia.
Okej.
Wedle życzenia.
Teraz chodźmy tutaj.
Budowla płonie.
Strzelajcie. No.
Nie no, nie zniszczą. Nie dadzą rady. Mamy zbyt dobrą ochronę tutaj.
Jak rozkażesz.
Aha. O nie. Wieża oblężnicza jedzie, patrzcie. Co to się dzieje? Masakra.
Tak, mój panie.
Hakim, chodź tu.
Wedle życzenia. Dzielni żołnierze, dołączcie tak. Do naszej sprawy. Natychmiast.
Teraz tu.
Natychmiast.
Nie.
Natychmiast. Wedle życzenia. Na twój rozkaz.
O fuck.
Tak, mój panie.
No tośmy dorobili.
Atakują naszego sojusznika.
Walczyć dalej!
No tośmy, no to teraz już nie masz. O, jeszcze bandyci, no nie, o, o nie. Ej, a, czy, ej, a wy się bandyci rzucicie na nich? Rzućcie się.
Myśliwy nie może znaleźć zwierzyny.
Ej, a wy to co? Chodźcie tu.
Do ataku! Walczyć dalej!
Chodźcie tu się...
Nie poddawać się!
E! Bo my zaraz przegramy to, ja tu coś widzę.
Atakują nas.
O Jezu Chryste.
Tak, mój panie.
Chodźże tu.
Jak rozkażesz. Pokonano jednostkę wojskową.
Chodźże tu.
Tak, mój panie.
Oje, opa, o panie.
Atakują naszych żołnierzy.
O, bosko. Przejęli nam wszystko. Yy.
Pokonano jednostkę wojskową.
Jak rozkażesz.
Okej.
Tak.
Chodźcie tych brać.
Jesteśmy w drodze.
Matko, co to się dzieje?
Pokonano jednostkę wojskową.
Natychmiast. Rzecz jasna.
Atakują nas.
Kogo?
Jak rozkażesz.
Dobra. Matko! Ale lamię tą misję. Ja nie wierzę.
Wedle życzenia.
Dobra.
Wedle życzenia.
Złaźcie z tych murów. Wszyscy lećcie tu.
Natychmiast. Na twój rozkaz.
Pokonano jednostkę wojskową.
Ale nie tędy, frajerzy, bo was bandyci rozwalą.
Rzecz jasna.
Witamy w naszym klasztorze. Jesteśmy strażnikami lekarstwa na widmową zarazę. Sprzedamy ci je, jeśli tylko będziesz go potrzebował.
O panie.
Szkarłatna Sabat chce zniszczyć wiedzę o leku na widmową zarazę. Jeśli Juahar padnie, lek będzie stracony na zawsze.
Dobra, idą ci. Te lekarstwa idą.
Natychmiast. Atakują naszego sojusznika.
Ja pierdziu.
Nigdy się nie poddamy.
Przecież jak to padnie wszystko.
Jak rozkażesz.
O Chryste. No nie.
Tak. Wedle życzenia.
Chodźcie tu wszyscy żołnierze, bo normalnie zaraz zginiemy.
Rzecz jasna.
Masakra jakaś, co to się dzieje.
Jak rozkażesz.
Chodźcie tu.
Tak, mój panie.
Do miasta, szybko.
Jesteśmy w drodze. Tak, mój panie.
Skąd ona tyle żołnierzy bierze?
Wedle życzenia.
Aha.
Wedle życzenia.
Dobra, gońcie mnie.
Tak.
Ja, ja odwrócę uwagę.
Wedle życzenia. Muszę wycofać się do zamku.
Aha. No to mnie pogonili. Ja nie mogę. Nie no, ludzie mi strajkują. Miasto Juahar pada. O panie. Jaka, jaka masakra. Ej, no nie wierzę w to. Ej, czy my ich wybijemy w ogóle? Bo przecież... Co wy tu robicie?
Rzecz jasna. Tak, mój panie.
No chociaż tyle, że odkryliśmy lek na widmową zarazę, ale...
Tak, mój panie.
Oho, ten sobie jeszcze bibę urządza.
Tak.
Dobra.
Jak rozkażesz.
Mamy trochę tych batalionów.
Wedle życzenia.
Chodźcie się z nimi pizgoć.
Rzecz jasna.
Oni gonią wózek.
Atakują naszego sojusznika.
Jesteśmy w drodze. Natychmiast.
Masakra.
Jesteśmy w drodze. Tak. Nie poddawać się!
Dobra, walczmy to. Gincie, ludzie.
Walczyć dalej!
Co to się dzieje w ogóle?
Nie poddawać się!
Wedle życzenia. Jak rozkażesz.
Na front!
Dobra. I oni się wycofują w ogóle, patrzcie. I mogli zniszczyć to miasto, ale tego nie zrobili. Może im się skończyły te. No. Kamienie w katapultach albo nie wiem co jeszcze, nie?
Natychmiast.
Dobra, chodźcie tu.
Tak, mój panie. Tak, wedle życzenia.
Nie, tu, tu, tu!
Natychmiast. Rzecz jasna. Wedle życzenia. Jesteśmy w drodze.
Tu się bijcie z nimi. Ludzie. O, tu jeszcze jest batalion jeden.
Natychmiast. Do szarży!
No mają tych żołnierzy, no to ja nie wiem, o co chodzi.
Tak.
Dobra. O, tu się, o, tu się...
Pełen szturm!
Chodźcie tu.
Naprzód!
Ludzie. Matko, co to się dzieje w ogóle?
Walczyć dalej!
Co to za misja? Gdzie ty jedziesz?
Rozkażesz.
Katapulto. E, wracaj.
Tak, mój panie.
Ej, no to udało nam się ich odeprzeć, ale ja nie wiem jak, skoro mieli taką przewagę, niszczyli tu już wszystko.
Jesteśmy w drodze.
Bożu. Boziu. No myśmy wszystkich żołnierzy wzięli praktycznie, tylko tu łuczników zostawiliśmy. A wózki? No jadą lekarstwa. Ile tych lekarstw jedzie? No niedużo, ale... Może cokolwiek dostaną, nie?
Myśliwy nie może znaleźć zwierzyny. Przybył medyk.
No dobrze, dobrze. Masakra. Co to było?
Do szarży!
Chodźcie tu.
Do ataku!
Atakują naszego sojusznika.
Jak rozkażesz. Na twój rozkaz.
Chodźcie tu.
Tak.
Chodźcie tu. Jak wy nie ogarniacie w ogóle, co się dzieje, ludzie?
Atakują naszych żołnierzy.
Jesteśmy w drodze.
A ty, gdzie, gdzie ty jedziesz? A czy to są frajerzy?
Na twój rozkaz.
Ludzie, tu macie być.
Tak, mój panie.
Tu stój.
Wedle życzenia. Wedle życzenia. Tak, mój panie.
Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę.
Rzecz jasna. Wedle życzenia.
Tu chodź.
Natychmiast.
Na twój rozkaz.
Chodźże tu.
Rzecz jasna.
Jesteś, jedziesz jakbyś nie mógł normalnie, nie? Ty katapulto jedna.
Tak, mój panie.
Jesteśmy w drodze.
Tak.
Niech zbrojni pilnują tych katapult.
Rzecz jasna. Jak rozkażesz.
Ja nie wierzę po prostu, co się dzieje w tej misji, nie?
Tak, mój panie.
Nie no, my już ją skończymy, mam nadzieję, ale kurde, co to było za oblężenie? Co to była w ogóle za akcja tutaj w tym zamku? Przecież oni się już tu przedarli do środka, nie? Rozwalili bramę, weszli i niszczyli, i niszczyli im tu w środku wszystko i co? I przeżyli jeszcze. Ja, ja nie wiem, jak to się stało, naprawdę, nie pytajcie mnie.
Zostałem zaatakowany. Na twój rozkaz.
Potrzebujemy środków czystości dla naszych osadników, by mieć pewność, że będą zdrowi. Czy możesz nam sprzedać trochę mioteł i mydła?
Trochę mioteł i mydła.
Wóz został wysłany. Natychmiast.
Okej.
Walczyć dalej! Nigdy się nie poddamy.
Wyślemy.
Katapulta ma określoną ilość amunicji. Powinniśmy kupić co najmniej jeden wózek amunicyjny w magazynie, zanim ruszymy ku naszemu celowi.
Wedle życzenia.
Chodźcie.
Jesteśmy w drodze.
Chodźcie, ludzie. Ostatnie dwa trebucze tu są.
Natychmiast.
Ile żołnierzy mamy? No możemy sobie dokupić.
Atakują naszego sojusznika.
Natychmiast. Tak.
Tak, mój panie.
Hakim, ty się tam nie pchaj.
Na twój rozkaz.
Na twój rozkaz. Rzecz jasna. Naprzód!
No. Dobra, łucznicy strzelać.
Do ataku!
No, dobra, chociaż jakieś bitki są przynajmniej porządne w tej misji, coś się dzieje.
Tak. Wedle życzenia. Tak, mój panie.
Aha. Przygotowują się do następnego ataku.
Potrzebujemy środków czystości dla naszych osadników, by mieć pewność, że będą zdrowi. Czy możesz nam sprzedać trochę mioteł i mydła?
Na front!
Mioteł i mydła, tak? Hmm. Widzę, że znowu muszę iść do klasztoru. Kupić od was lek.
Jesteśmy w drodze.
Na widmową zarazę. O proszę. Tu są zioła, tam można było też u nich kupić te zioła, więc z tych ziół robi się lekarstwa. Tylko czy my możemy to zrobić? Moment.
Tu jeszcze powinna być właśnie chata zielarza w przyszłości, a apteka... Nie wiem, czy tutaj by nie było apteki.
Doskonale! Rozwaliłeś wszystkie trebusze i zakończyłeś oblężenie. Juahar znów może żyć w pokoju.
No, udało się.
Bądź błogosławione, moje dziecko. Udało ci się zakończyć oblężenie i uratować nasz klasztor. Odwiedź nas, by otrzymać lekarstwo na widmową zarazę.
No już idę do was, już idę. Lecę, pędzę.
Na twój rozkaz.
Ale tych wózków mają, Jezus! Dobrze, że się wycofują, że zdążyliśmy im zniszczyć te, te trebucze, bo teraz to normalnie by już... Teraz to by już nie było co zbierać w ogóle. Masakra. Dobra, dobrze, że nam się, dobrze, że nam się udało wszystko zrobić, że nie przegraliśmy tej misji, bo... Ale było, było blisko, masakra. Strasznie blisko. Dobra, chodźmy się dowiedzieć o tej widmowej zarazie. O co tu chodzi w ogóle?
Myśliwy nie może znaleźć zwierzyny.
Jak rozkażesz.
O, koniec! Proszę bardzo.
Dziękuję tobie i zakonowi Galen za ten lek.
Użyj tego leku, by uzdrowić swoich cennych osadników. Obyś się nim udławił.
<laughs>
Jeszcze się spotkamy.
Ale tekst, o nie. Udław się osadnikami, kurde. <laughs> Nie no, spoko. Uff, ciężka misja była, powiem wam. Aż się muszę napić. Ale udało się. Na szczęście się udało. Było ciężko, powiem wam, to prawda. Yy, I teraz będzie misja dziesiąta. Tios. Dobrze. Tą misję oczywiście zaczniemy sobie już w kolejnym odcinku. No. Ej, bałem się przez chwilę, że oni to miasto zajmą, ale na szczęście udało nam się jakoś z tego wybrnąć. Uff. Albo tak po prostu było w skrypcie, żeby się nie dało tego miasta zająć, nie wiem. Chociaż myślę, że chyba by się jednak dało, no nie? W każdym razie udało się i teraz możemy spokojnie zacząć kolejne misje. A póki co, wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.